Witamy Państwa bardzo serdecznie w dziesiątym odcinku Co słychać? Dziś moim Państwa gościem jest pani poseł Magdalena Sroka. Witamy pani poseł bardzo serdecznie.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
Pani poseł, wcześniej działaczka samorządowa, jeszcze wcześniej oficer policji. Czy praca w policji pomogła Pani w tym, co robi Pani dzisiaj? Jak wspomina Pani ten czas?
Muszę powiedzieć bardzo szczerze, że kilka lat temu, gdyby ktoś powiedział mi, że będę w tym miejscu, w którym jestem obecnie, pewnie sama bym nie uwierzyła. Natomiast obszar bezpieczeństwa to ten obszar, w którym funkcjonowałam przez piętnaście lat, będąc policjantem, funkcjonariuszem policji, to tak naprawdę miejsce w moim sercu, które zostanie ze mną do końca, to znaczy te szeroko rozumiane bezpieczeństwo. Stąd też moja działalność i w obszarze samorządowym, a teraz już w polityce, również bardzo mocno związana z tym obszarem. Także myślę, że do końca pozostanę wierna i to jest właśnie te miejsce, w którym chcę działać dla dobra mieszkańców Pomorza, dla dobra wszystkich obywateli, po to, żeby, żeby nie tylko czuli się bezpiecznie pod kątem takim fizycznym, tak jak to bezpieczeństwo najprościej jest pojmowane, ale także w przestrzeni, w obszarach zdrowotnych, w obszarach gospodarczych, ponieważ, tak jak powiedziałam, to bezpieczeństwo jest bardzo szerokim tematem i myślę, że jest bardzo dużo do zrobienia w każdej z tej wymienionej przeze mnie dziedzinie.
A jak wspomina Pani tamten czas pracy w policji?
No to było cudowne piętnaście lat i, i tym policjantem w sercu pewnie zostanę do końca. Pracowałam początkowo w Wydziale Kryminalnym, także tam przez kilka ładnych lat prowadziłam i dochodzenia, i śledztwa, później pracując operacyjnie w terenie, później jako oficer dyżurny Komendy Wojewódzkiej Policji w Gdańsku, w sztabie policji i tam przy zabezpieczeniach imprez masowych. To były te wszystkie działania, które podejmuje na co dzień prawie stutysięczna formacja policjantów. To są ludzie, którzy w dużej, w bardzo ogromnej części są osobami zaangażowanymi, bardzo oddanymi na rzecz właśnie bezpieczeństwa. I te doświadczenie, które zdobyłam przez te piętnaście lat, myślę, że będę mogła dalej wykorzystywać chociażby przy kształcie nowych ustaw modernizacyjnych, ustaw, które będą skierowane dla funkcjonariuszy i wszystkich służb mundurowych.
Mhm.
Pani poseł, pani program to w dużym stopniu program samorządowy. Znajdujemy w nim między innymi termomodernizację, rozbudowę infrastruktury sportowej czy zwiększenie pieniędzy dla gmin, aby mogły rozwijać program budżetów obywatelskich. I chciałam zapytać, co z tego udało się zrealizować.
Polityka, już polityka ogólnokrajowa, to ten obszar, w którym właśnie musimy bardzo mocno skupić się na tym łączniku z samorządami. Tak? Uważam, że ja właśnie również widzę swoje miejsce w tej polityce jako tej, tego łącznika między polityką ogólnokrajową a polityką samorządową. W trakcie i kampanii samorządowej, i kampanii parlamentarnej spotykałam się na co dzień z bardzo wieloma włodarzami gmin i miast z terenu województwa pomorskiego. I oni właśnie, oni po części byli, był, byli tymi osobami, które pomoży, pomogły mi stworzyć program wyborczy, bo to tak naprawdę wsłuchując się w głos ludzi z terenu, wiemy, co tak naprawdę jest im potrzebne.
Mhm.
Budowa dróg, chodników, te rzeczy, które obywatele na co dzień, z których obywatele na co dzień korzystają, zajmowały bardzo wiele rozmów w trakcie tych spotkań. Także stąd wiem, że ta potrzeba jest bardzo mocna i bardzo mocno odczuwalna przede wszystkim przez mieszkańców. I chociażby takie programy jak Fundusz Dróg Samorządowych i wszystkie inne programy, które mam taką nadzieję, że dalej będą i kontynuowane, i jeszcze poszerzane, właśnie mają to na celu, aby trafiały one do tych gmin i samorządów, które oczekują i w których oczekiwania mieszkańców są bardzo mocno wyrażane. To jest ten, i to paradoksalnie również wiąże się z bezpieczeństwem, bo w momencie dobrych dróg, dobrej infrastruktury drogowej mamy mniej wypadków, mamy mniej niebezpieczeństw, które czyhają każdego dnia na nas, chociażby w drodze do szkoły czy do pracy. Także, także to jest ten obszar, w którym mam zamiar dalej bardzo mocno współpracować z samorządami po to, by te środki celowe trafiały właśnie tam, gdzie będą najbardziej potrzebne.
Mhm. Jest Pani rzeczniczką partii Jarosława Gowina Porozumienie, no i niekwestionowaną twarzą tej partii, można powiedzieć, na Pomorzu, najbardziej rozpoznawalną. Ja chciałam zapytać, jak wygląda obecna sytuacja właśnie Porozumienia, ale tutaj u nas na Pomorzu.
Muszę powiedzieć, że z mojej perspektywy mam ogromne szczęście. Ogromne szczęście, że mogę pracować, funkcjonować politycznie właśnie przy kimś takim, jakim jest Jarosław Gowin, który wielu wydaje się politykiem, który lawiruje, który Nieraz słyszę określenie miękki kręgosłup. Ja się z nim, z tym absolutnie nie zgadzam. Jest to człowiek, który względy moralne, honor stawia w dzisiejszych czasach bardzo wysoko. Jest to osoba, która myślę, że historia oceni go jako męża stanu, bo ja go właśnie w ten sposób postrzegam. Jak wygląda Porozumienie na Pomorzu? Porozumienie na Pomorzu jest bardzo aktywne, ale aktywne taką zwykłą codziennością ludzką. Moje biuro poselskie funkcjonuje w Kartuzach. Drugie biuro poselskie już jest w Kościerzynie, ale to nie tylko biuro poselskie, bo tak naprawdę tam wszędzie tam, gdzie jesteśmy, a gdzie jesteśmy potrzebni, tam, tam po prostu jedziemy i, i, i czy to jest mobilne, czy stacjonarne biuro. Jest dużo spraw. Mieszkańcy Kaszub, Kartuz, Kościerzyny, każdego powiatu czują bardzo mocną potrzebę, żeby poseł, przedstawiciel ich w parlamencie w Warszawie był obecny bardzo mocno w ich życiu. I tak właśnie staram się mandat swój sprawować i zarażać do tego wszystkie osoby, które po prostu chcą działać dla dobra Kaszub.
Właśnie, bardzo dużo działań oddolnych zauważalnych z Pani strony, ale chciałam zapytać o Fundację Kobiety Pomorza. Bardzo mocno Pani tam działa i proszę powiedzieć naszym internautom, skąd pomysł na tą fundację i jakie są obecnie jej działania.
W trakcie mojej działalności samorządowej i politycznej spotkałam na swojej drodze bardzo wiele aktywnych, bardzo wartościowych kobiet. Oczywiście nie tylko kobiet, również i mężczyzn, bo Fundacja Kobiet, tak, tak, w Fundacji Pomorza również są mężczyźni, także to nie jest tak, że jest to jakaś feministyczna działalność.
A panowie też działają, tak?
To jest pomysł zrodził się z potrzeby, tak jak wszystko rodzi się z potrzeby chwili i tak naprawdę z celi, które sobie postawiliśmy wspólnie z najbliższymi współpracownikami. Ten pomysł, ta fundacja, której jestem fundatorem, rzeczywiście jest takim moim małym serduszkiem i mam nadzieję, że będzie ona takim inkubatorem, chciałabym, by była inkubatorem dobrych pomysłów, skupiała wokół siebie wartościowe osoby, dobre osoby po to, żeby pomagać i działać tak naprawdę w bardzo różnych obszarach. Ja jeszcze nie będąc posłem, muszę powiedzieć, że prowadziłam chociażby zajęcia samoobrony dla kobiet, co może wydawać się w dzisiejszych czasach naprawdę tak, co może się wydawać w dzisiejszych czasach takie kuriozalne, może znajdziemy wszystko, co potrzebne nam w internecie, ale właśnie nie.
Proszę.
Kobiety potrzebują też takiej porządnej, mocnej, dobrej motywacji. Przy okazji fundacja ta, która powstała, która miała swój pierwszy kongres założycielski, Dzień po Święcie Kobiet, to, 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 też było, to też było ważne, bo tego dnia zgromadziło się bardzo wiele kobiet działających i w przestrzeni takiej szeroko rozumianego bezpieczeństwa, bo była pani zastępca komendanta wojewódzkiego Policji w Gdańsku, pani Ewa Pachura. Było bardzo dużo osób z samorządu, to znaczy i wójtów, kobiet, i, i, i starościn. Także, także naprawdę myślę, że będzie to takie dobre miejsce, dobry początek, żeby ta współpraca bardzo szeroko zawiązywała się i żeby właśnie z tej współpracy wychodziły same dobre rzeczy. Dzisiaj, kiedy ta nasze życie na co dzień wygląda trochę inaczej, bo jesteśmy ograniczeni w swojej działalności, często do swoich miejsc zamieszkania, muszę powiedzieć, że fundacja, ona już sama mnie zaskakuje tymi wszystkimi dobrymi, fajnymi, pozytywnymi osobami, które się znalazły w przestrzeni jej działania. I już dzisiaj prowadzimy akcję szycia maseczek i dostarczania ich wszędzie tam, gdzie, gdzie te maseczki są potrzebne, a wiemy, że dzisiaj jest bardzo duże, duża potrzeba właśnie przy dostarczaniu tego rodzaju sprzętu ochronnego. Także, także działamy, to jest dopiero początek i myślę, że jeszcze nie raz i pomoże, a mam nadzieję, że i cała Polska usłyszy o tej fundacji, która będzie robiła dużo dobrego.
Właśnie miałam zapytać o te maseczki, bo widziałam na stronie internetowej, że Pani osobiście też je rozdaje. Rozumiem, że członkinie stowarzyszenia rozdają je bezpośrednio mieszkańcom. Czy, czy gdzieś się zgłaszać trzeba? Jak to wygląda praktycznie?
Oczywiście maseczki, które ja ostatnimi czasy zawoziłam do domów pomocy społecznej czy szpitali, to, to jest zupełnie inna akcja. To jest akcja, którą ja jako poseł po prostu poczułam, że trzeba, trzeba postępować w tych czasach i, i po prostu zakupiłam maseczki i tam wszędzie tam, gdzie, gdzie ta potrzeba była, starałam się je dowieść i jeszcze dalej będę je rozwoziła.
Mhm.
Natomiast jeżeli chodzi o fundację, to tutaj chociażby koło gospodyń wiejskich z jednej z wsi zgłosiło taką właśnie potrzebę, abyśmy wsparły je w tym działaniu, właśnie w szyciu maseczek, pozyskiwaniu do tego środków i materiałów. I to jest właśnie, to jest właśnie to, co dzieje się na naszych oczach. To znaczy zakładamy fundację, pojawia się potrzeba chwili, pojawiają się osoby, które chcą się w to zaangażować, a my im w tym pomagamy. I tak właśnie to działa. Koło gospodyń wiejskich z Kiełpina szyje maseczki, inne z innych obszarów, chociażby w miejscowości Pszczółki również szyte są maseczki, tam też właśnie zakupujemy sprzęt, zbieramy na to środki, zakupujemy materiał po to, aby ta akcja mogła jeszcze szerzej trafić. Także jesteśmy bardzo otwarte, nasze dane dotyczące fundacji są dostępne w mediach społecznościowych, także bardzo łatwo się z nami skontaktować. Także zresztą moja serdeczna przyjaciółka Ania Staniewicz jest prezesem fundacji i jest to, myślę, odpowiednia osoba na odpowiednim miejscu.
Mhm. Mam pytanie takie typowo prywatne. Czy w natłoku obowiązków, bo jest Pani w tej chwili bardzo zapracowaną osobą, znajduje Pani jeszcze czas na swoje własne pasje?
Muszę powiedzieć, że siedzimy w moim domu w takim miejscu, gdzie obok stoi sztaluga i w wolnych chwilach lubię malować. Tych wolnych chwil rzeczywiście jest coraz mniej, natomiast cały czas mówię sobie, że na emeryturze będę malować, także ona stoi i czeka. No, uwielbiam też jeździć konno. No, dzisiaj to też, to też wymaga i czasu, i poświęcenia, dlatego, dlatego też cały czas odkładam te przyjemności na później, ale staram się w tym wszystkim znajdować zawsze odrobinę czasu, żeby, żeby kolokwialnie mówiąc nie zwariować, a zrobić coś dla siebie i, i, i dla własnej przyjemności.
Mhm. Właśnie tak na zakończenie chciałam zapytać, bo skończyła Pani A W F, jest Pani Pomorzanką, ale nawiązując do tych takich działań sportowych, no jest teraz bardzo trudny okres. Każdy zastanawia się, jak zbudować swoją odporność, żeby jakoś się nie dać temu wirusowi. Ostatnio rozmawiałam z Przemkiem Miarczyńskim na poprzednim live'ie, no i on miał tam swoje jakieś metody, którymi się z nami podzielił, jak zbudować odporność. Pani nie jest sportowcem, ale jest z tym sportem jakoś tam historycznie związana. Proszę powiedzieć, czy ma Pani jakieś swoje prywatne metody, żeby tą odporność budować, ponieważ Pani jest osobą zapracowaną, ma Pani cały czas kontakt z wieloma osobami. Co Pani robi, żeby się ustrzec?
No, w dzisiejszych czasach na kwarantannie śmieją się kobiety, pokazują się różne śmieszne memy o tym, żeby nie przytyć w trakcie kwarantanny i aby prowadzić się bardzo zdrowo, tak żeby, żebyśmy po tym wszystkim mogli wrócić do normalnej aktywności. Oczywiście ta aktywność dzisiaj jest okrojona, ale o niej nie, nie należy zapominać, bo to jest bardzo ważne. I zaczynając chociażby od zdrowego trybu życia, zdrowego trybu jedzenia. To jest bardzo ważne, żeby nie podjadać, nie chodzić po przekąski dziesięć razy dziennie, ale rzeczy, żeby rzeczywiście ustawić sobie tak swoją dietę, aby pięć posiłków dziennie było zachowanych, by były przy tym owoce, warzywa, bo to jest bardzo ważne. Ja często mojemu dziecku powtarzam, któremu najbardziej smakuje pizza i hot dogi, że właśnie powinniśmy tym bardziej, kiedy mamy tak ograniczone możliwości uprawiania tego sportu i ruszania się na co dzień, żeby tą dietę jednak bardzo mocno pilnować. Ale ja mam o tyle dobrą sytuację, że mam ogródek, na który mogę wyjść i chociażby troszeczkę się poruszać, a teraz, kiedy mamy tak dużo w ogrodach do zrobienia, to jest też dobry czas, żeby właśnie zrobić te porządki wiosenno-letnie, ogrodowe. Także każdy moment spędzonej chwili na świeżym powietrzu, przy utrzymanej zdrowej diecie, to jest to, co powinno nam pomóc przetrwać ten czas mniejszej aktywności fizycznej. A jak tylko możemy, to po prostu uprawiać sport, bo to jest najzdrowsze i najlepsze lekarstwo na dzisiejszy czas.
Czyli zagląda Pani do okolicznych lasków w Trąbkach.
No, może niekoniecznie do lasku, chociaż idąc z psem na spacer, to gdzieś tam pod te lasy podchodzimy i dochodzimy, żeby się nasze pieski wybiegały, ale to jest, to jest bardzo ważne, tak żeby rzeczywiście nie zapomnieć o sobie przy tym wszystkim, bo mamy dużo zmartwień i każdy z nas te zmartwienia pewnie ma i chciałoby się powiedzieć, że to wszystko zaraz się skończy, ale pewnie z nami zostanie dosyć długo i ta cała epidemia i ten stan, ale to też może być jakimś takim optymizmem powiać na przyszłość, bo może troszeczkę nasze życie się zmieni, może przemyślimy wiele spraw i dojdziemy do wniosku, że ten konsumpcjonizm, na który w dużej mierze jesteśmy jako społeczeństwo nastawieni w dzisiejszych czasach, troszeczkę przewartościuje się i zobaczymy, że właśnie życie, zdrowie jest tą podstawą, o której na co dzień może zapominamy, a nie powinniśmy. Także dbajmy o siebie, zostawmy przy tym wszystkim z takim pozytywnym myśleniem w przyszłość, a każde działanie, które podejmiemy rozsądnie, będzie na pewno prowadziło nas do tej po prostu normalności, innej normalności, ale musimy, musimy przy tym zostać zdrowo, rozsądkowo myślącymi ludźmi.
Pani poseł, bardzo dziękuję, że w ten bardzo intensywny dla Pani czas znalazła Pani chwilę, żeby się z nami spotkać i z naszymi widzami. Życzę powodzenia i przede wszystkim zdrowia, bo w tej chwili jest to najważniejsza rzecz pod słońcem. Dziękujemy serdecznie za spotkanie i do zobaczenia.
Bardzo dziękuję i również wszystkim życzę przede wszystkim dzisiaj zdrowia, no i uśmiechu mimo wszystko. Do zobaczenia.
Polecamy również zobaczyć, Co słychać? Cykl rozmów odcinek dziewiąty Przemysław Pont Miarczyński oraz Co słychać? Cykl rozmów odcinek ósmy Rafał Jemielita. Polub nas na Facebooku, oglądaj na w w w kropka północna kropka t v i nie zapomnij subskrybować kanału.